Witajcie, kochani gwiezdni wędrowcy, którzy na tej ziemi odkrywają, można powiedzieć, prawdę noszoną w swoich sercach. To jest taka wyjątkowa podróż, która często porusza w nas takie zagadnienie jak co znaczy być wolnym. Jak sami słyszycie i widzicie, obserwujecie, jest tyle różnych działań, które są odbierane jako zniewalające, opresyjne. To jest niesamowite, że wiele systemów, które się buduje idei, na bazie jakichś idei, no mają ten charakter taki, że w pewnym momencie zaczynają tą naszą esencję krępować. No, takim bardzo potężnym systemem jest ten system religijny, który wkłada tą naszą istność w pewne pudełko, które jest pełne różnych przekonań, zasad, sposobów na to, by żyć. I coś się w nas kręci, opuszczamy temat religijności, no i gdzieś tam w tym swoim poszukiwaniu odkrywamy różne inne rzeczy. No i potem w imię różnego duchowego wzrostu i doświadczenia wolności, bym powiedział, dalej wkładamy siebie w różnego rodzaju pudełka różnych przekonań, różnych wartości, stwierdzając, że to jest naszą wolnością. Ale potem znowu zaczyna się coś kręcić. Myślę sobie o tym, że chcąc tak w tym myśleniu, w tym zastanowieniu nad tym, czym jest wolność, znaleźć tą odpowiedź, to tak naprawdę jest to taka droga bez wyjścia. Dlatego, że umysł w swym dualnym działaniu, chcąc określić coś, co jest wolne, szuka, jak ma wyglądać życie wolne. I to określa, że to, czy tamto można robić, kiedy jest potrzeba, żeby to robić, albo po prostu ten stan rzeczy ma być taki, a nie inny. Wtedy to jest wolność. To wychodzi na bazie tego, że odkrywa w sobie i czy nazywa coś, że coś jest niewolą, coś jest opresją, coś jest ściskiem. I tak naprawdę w obrębie umysłu znalezienie definicji wolności jest ścieżką, można powiedzieć, zapętlającą się i wciąż, wciąż nie mogącą tego określić. Bo te określenia, które pojawiają się, to definiowanie, zastanawianie się, tak naprawdę w pewnym momencie odkrywamy, że Tutaj coś dalej jeszcze jest do zmiany, tu coś jeszcze innego jest do zmiany. Widzicie, dla mnie życie składa się między innymi, jakbym miałbym tak zobrazować, z wdechu i wydechu. Macie to uczucie w sobie, każdy z nas. Kiedy bierzemy wdech, jest zacisk. Zacisk, który, tak by powiedział, przypomina takie zniewolenie, takie zaciśnięcie. A potem jest wydech, który rozluźnia i daje przestrzeń. I to jest takie niesamowite, że kiedy ja tak patrzę na życie, to życie składa się właśnie z takich różnych wdechów i wydechów, gdzie my zaciskamy siebie w tej naszej istności, tym ciele. Ta istność się, można powiedzieć, poprzez wdech zaciska, poprzez różnego rodzaju idee, które przyjmuje, różnego rodzaju przekonania. Potem się kręci i jest wydech, który rozluźnia, uwalnia i sprawia, że ciało się relaksuje. Można byłoby powiedzieć, że no dobra, to tym relaksem, tym rozluźnieniem, tym uwolnieniem jest właśnie ta wolność. No ale co z wdechem? Myślę, że to są takie nasze edukacyjne ścieżki, gdzie my właśnie cały czas uczymy się oddychać w życiu. Przyjmujemy różnego rodzaju opcje, różnego rodzaju warianty funkcjonowania i powtarzamy je, a potem przychodzi czas takiego zastanowienia, że na przykład ku zmianie. I widzicie, to jest takie niesamowite, że kiedy to zaczynamy obserwować i wychodzić z tej narracji, z tej retoryki, z tej narracji o tym, kiedy jestem wolny, a kiedy jestem zniewolony, to nagle widzimy pewną cykliczność, że coś jest takim elementem, można powiedzieć, edukacyjnym dla nas. Że tu już się uwolniliśmy od pewnych pudełkowych zasad funkcjonowania na tej ziemi, ale tak, tak ciekawie idziemy przez życie, że znowu wkładamy się w różne inne pudełka, które są duchowo wznoszące. I potem znowu stwierdzamy, o, to tak naprawdę znowu do końca nie jest takie moje. I zaczyna się coś kręcić. Chociaż czasami nieraz ktoś przylgnie w imię wolności do takiego pudełka i zaczyna je bronić. Co nam przypomina w ogóle obraz i religijny, i różnych ścieżek duchowych i tak dalej.
Jak ważne jest to, co też wspominałem ostatnio, jest obserwowanie tego. I tak naprawdę przyjęcie tego, że życie składa się i z wdechu, zacisku i rozluźnienia. A wszystko to ma, można powiedzieć, charakter, który nas uczy cały czas. I warto się zastanowić, czy moje życie jest bardziej na wdechu, w zacisku, czy w takim rozluźnieniu. A jedno bez drugiego nie funkcjonuje. I tak sobie myślę o tej wolności, że wolność jest czymś, co nie podlega, można powiedzieć, takiej narracji umysłu. Umysł zawsze znajdzie w tej rozkminie nad wolnością temat zniewolenia. A kiedy zaczynamy patrzeć na to z boku, to widzimy całą tą cykliczność. I ta cykliczność jest, można powiedzieć, elementem wpisanym w funkcjonowanie ciała. Tylko my tego tak nie nazywamy, bo to nazwanie siebie, że jestem niewolnikiem, to trochę brzmi dla umysłu niefajnie, więc od razu próbuję to tak ułożyć, żeby być wolnym. Jedno wiem, że my w swoim funkcjonowaniu, w tym umyśle, lubimy się przyzwyczajać, przywiązywać. Więc tak rozszerzając to swoje spojrzenie na to wszystko, co się dzieje, jak fajnie jest, można powiedzieć, pozwolić sobie na to, by sceny przychodziły i odchodziły. Nie trzymać się światopoglądów, nie trzymać się religii, nie trzymać się jakiś recept na swoje szczęście, ale cały czas w takiej delikatności, czułości, wrażliwości na siebie każdego dnia odkrywać, co pragnę z głębokości swego uświadomienia wybierać i jak się chcę przejawiać. I będziemy w tym swoim takim odkrywaniu siebie doświadczali. O, tutaj wpadłem w jakiś nawyk, który zaczyna mnie krępować, który zaczyna mnie jakoś tak ściskać. A daje to informację tak naprawdę, że mogę wybrać inaczej. I wiecie, kiedy puścimy te zastanowienia nad tym, kiedy jestem wolny, a kiedy jestem zniewolony i obserwujemy ten cały swój teatr, to coś się innego takiego rodzi. Rodzi się taka obecność, świadoma obecność.
W każdym tu i teraz, w każdym nowym dniu. Bo to tak naprawdę niewola i wolność jest zawsze mierzona przeszłością i przyszłością przez nasz umysł. Więc kiedy umysł zajmuje swoje fajne miejsce jako narzędzie, które ma nas wspierać, ale nie jest tym, który nam przewodzi, to zaczyna się inne funkcjonowanie. Widzimy ten teatr dualny, korzystamy z niego, wyrażamy się jak woda, że tak naprawdę nic nas nie jest w stanie skrępować, ani wprowadzić w taką narrację, kiedy jestem wolny, kiedy jestem, bo ja sam w sobie jestem istnością, która nie podlega temu. Po prostu widzę tylko, że to ciało czasami poprzez to, jak umysłowi dajemy prowadzenie, zaczyna być krępowane, zaciskane, przywiązywane. A z drugiej strony jeszcze powiem wam, że fajnie czasami się przywiązać na chwilę, zobaczyć to, przypomnieć sobie, potem się odwiązać, zobaczyć ten umysł, który chce czasami nieraz jakiegoś dramatu, jakiegoś wzniesionego funkcjonowania w jakimś systemie ala religijnym, potem zobaczyć tą grę. I tak wszystko się sprowadza do codzienności, do codziennego na nowo wybierania siebie, takiego świadomego, pełnego obecności, słuchania samego siebie. Najlepszego dla Was. Hej.